Porusz coś, porusz coś, porusz coś, porusz coś. Poruszaj, poruszaj, poruszaj. Do góry, do góry, do góry. 130 cm na koniec wyjazdu. 130 cm.
Ponad 130 cm.
130 cm. Wypuszczamy go do wody. Coś niesamowitego z Polski. Miał trochę ponad 130. To jest to. Dawaj tutaj, nagrywaj. Masz?
Tak.
Ole maciora.
Ale ryba.
Patrzcie moją rączkę przy tej rybie.
To jest jakieś coś niesamowitego.
Płyń, chłopaku.
Co tu się wydarzyło?
Popłynął.
Brawo.
Jest landara. To ciężko, co?
Ciężko.
<laughs> Zobaczcie, jaka krowa. Pięknie, Tomuś, pięknie. Ten już nie ciężki, co?
Nie ciężki.
Ale się zesrał. Mamy 121 landarę. Zobaczcie, jaki kaban.
W siną dal.
Wielka ryba. <laughs> I znowu Monster Shad. Kolejny grubas. 119 cm. Zobaczcie, jaki gruby. I Krzysiek się cieszy.
<laughs> O, jest ciężko.
Jest landara 110. Co on tam ma w pysku? Krzysiu?
Kanibala.
Nagrywasz?
Zobaczcie na to! Zobaczcie na to, co ja osiągnąłem tutaj.
110 cm, ryba ponad 10 kg na pewno. To jest luj. Luj, nadluje. 112 cm, 14 kg. Miazga.
120 centymetrów. Pięknej, grubej ryby. W Polsce.
Marzenie się spełniło.
W Polsce marzenie się spełniło. Pięknie ostatniego dnia.
Tutaj japę mu zrób z bliska,
Bandyta.
Banditen from Poland.
Grubas.
Gruby, gruby.
I kaban z Polski. Gruba 104.
A podnieś go trochę wyżej, Michał.
Mirek, nie pierdol.